Moi drodzy, na początek takie pytanie. Czego boi się dzisiaj najbardziej współczesny? Moi drodzy, na początek takie pytanie. Czego boi się dzisiaj najbardziej współczesny człowiek? Na pewno boi się u nas w Polsce wojny, boimy się choroby, śmierci, utraty bliskich, utraty pracy. Można się bać szefa, ktoś może bać się swojej żony albo swojego męża. Teściowej często się boimy. Czego ja dzisiaj najbardziej się obawiam? Ja młodych ludzi zachęcam do pójścia na pielgrzymkę. Mówią, proszę księdza, boję się, że nie dojdę. No jak ktoś nigdy nie był, to nigdy też się nie przekona, jak nie pójdzie, czy dojdzie w końcu, czy nie dojdzie. Trzeba czasami podjąć ryzyko, odważyć się. Czego bali się dzisiejsi bohaterowie, Piotr i Paweł? Piotr na pewno bał się śmierci, bał się utraty wolności. Z tego też powodu wyparł się Pana Jezusa 3 razy. Ze strachu, z lęku o własne życie, o własną wolność. Bał się zamknięcia w więzieniu. Obawiał się, że nie podoła zadaniu, które postawił przed nim Jezus. Czego bał się Paweł? Mówimy, gorliwy prześladowca chrześcijan jeszcze przed nawróceniem, agresywny morderca chrześcijan. Często agresja, prześladowanie rodzi się właśnie z lęku. Człowiek agresywny to ten, który bardzo mocno czegoś się obawia. Boi się konkurencji, boi się utraty pozycji, boi się, że inni są lepsi. Paweł obawiał się może tego, że Pan Jezus ma rację. Bał się Jego nauki, nauki, którą zaczęli głosić apostołowie, chrześcijanie. Obawiał się, że chrześcijanie mają rację. I zobaczmy, kiedy zniknęły lęki i obawy i Piotra, i Pawła. Gdy pojawiła się w ich życiu autentyczna wiara, ale nie w samego siebie, nie w drugiego człowieka, ale wiara w Jezusa. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego.
Jeszcze wtedy, gdy święty Piotr wypowiadał te słowa, nie potrafił być tym słowom wierny, ale krzyż Jezusa Chrystusa, Jego śmierć i zmartwychwstanie, także później cudowne uwolnienie z więzienia, jak słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu. To były sytuacje, które pokazały mu, że to Pan Jezus jest Panem życia i śmierci i to On decyduje o tym, czy człowiek w życiu ma powodzenie, czy też nie ma. Czy będzie żył, czy też nie. Czy jest wolny albo zniewolony. Nie można się panicznie bać. Człowiek wierzący, który ma w sercu Jezusa, wie, że o tym, kiedy zejdzie z tego świata, decyduje przede wszystkim Pan Bóg. I warto postawić sobie dzisiaj pytanie w kontekście tego dzisiejszego słowa, czy ja tak podchodzę do moich lęków, niepokojów, różnych zagrożeń, wyzwań też, które przede mną stają. Czy wierzę, że Jezus jest Panem mojego życia i to przede wszystkim On decyduje o powodzeniu moich różnych pomysłów i starań. Czy potrafię powiedzieć: Panie Jezu, jeśli Ty temu błogosławisz, to mi się powiedzie, to mi to się uda. Moi drodzy, niech bohaterowie dzisiejszego dnia wypraszają nam takie zaufanie Bogu i taką wiarę, jaka stała się ich udziałem po zmartwychwstaniu Chrystusa. Amen.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, przychodzi nam dzisiaj oddawać cześć dwóm wielkim apostołom. Męczeństwo świętego Piotra i świętego Pawła roznosi się po całej ziemi. Ich świadectwo życia, ich świadectwo bycia przy Panu Bogu, ich świadectwo przemiany, ono obiega cały świat. I dlatego ten dzień ich wspomnienia ma wielką rangę właśnie w Kościele, w liturgii. Jest to uroczystość, czyli gdzie są dwa czytania, gdzie jest hymn chwała na wysokości Bogu, gdzie jest wyznanie wiary. I życie świętych apostołów Piotra i Pawła, ich historia jest może różna od siebie. Inną mają powołanie, inne mają losy życia, a jednak wiele elementów ich łączy. I dlatego liturgia ich wspomnienie, ich życie właśnie łączy ze sobą.
W sposób taki bardzo wyraźny jest właśnie to męczeństwo oddania swojego życia za Jezusa. Bo oddali je w Rzymie właśnie przez śmierć męczeńską. I moglibyśmy wiele różnych jeszcze innych takich łączących ich powiązań tutaj wymieniać. Ja bym chciał wymienić jedno, które myślę, że dzisiaj dla nas może stanowić swego rodzaju taką lekcję i taką naukę na naszej pielgrzymce wiary, na naszej drodze ku świętości. A na mianowicie chciałbym przywołać ten fakt, to, że obaj ci dwaj święci mają dwa imiona. Jak wiemy, Piotr miał na imię Szymon wcześniej. Paweł wcześniej nazywał się Szaweł. I Pan Jezus właśnie zmienia im tak imiona. Piotrowi mówi konkretnie: Szymonie, synu Jana, ty odtąd będziesz się nazywał Piotr, czyli opoka. Paweł po chrzcie, po objawieniu, po spotkaniu z Jezusem pod Damaszkiem, kiedy przyjmuje chrzest, właśnie zmienia swoje imię. Szawła staje się Pawłem. Co to oznacza? Co to oznacza dla mnie konkretnie? Tak? Człowieka, który żyje w XXI wieku. To, że ci dwaj święci nie stali się od razu świętymi. Że oni nie od razu pełnili woli Bożej, nie od razu myśleli po Bożemu, nie od razu przestrzegali wszystkich przykazań, ale że w nich dokonywał się swego rodzaju proces. Że nawet jeśli tak spojrzymy na życie świętego Piotra, kiedy zostało mu to imię zmienione, to jednak jak często na kartach Pisma Świętego widzimy, jak często w jego życiu budzi się stary Szymon. Szymon, który myśli po ludzku, nie myśli po Bożemu. Dopiero właśnie z czasem, z biegiem lat, z biegiem czasu, trwania przy Jezusie, posługiwania, otwierania się na Ducha Świętego, Piotr zaczyna myśleć po Bożemu. Zaczyna myśleć inaczej, ale też nie do końca. Bo może mamy przed oczami, może teraz przypomnijmy właśnie ten moment z Rzymu przed śmiercią, obraz z kiedy, to nie jest w Piśmie Świętym, ale jak legenda mówi, że kiedy było prześladowanie w Rzymie, Szymon Piotr uciekał z Rzymu, uchodził i spotkał tam Pana Jezusa, który idzie do Rzymu. I jest to pytanie właśnie, dokąd idziesz, Panie? Quo vadis, Domine?
Idę właśnie do Rzymu tam oddać życie. I Piotr się zreflektował, że nie pełni Bożej woli, czyli ten proces nawracania, ten proces świętości w życiu Piotra trwa cały czas. Święty Paweł również po przemianie w jednym ze swoich listów pisze, że doświadcza słabości, że ten oścień jest mu dany cały czas tej słabości, że gdzieś upada, że prosił Pana, aby mu ten oścień odebrał, ale właśnie Pan powiedział, moc słabości się doskonali. To znaczy, że też nie był idealny, też doświadczał tej ludzkiej słabości, tego procesu, tego przemiany, tego kroczenia za Jezusem i tego, że potrzebował właśnie cały czas się przemieniać. I to jest właśnie lekcja też dla nas, bo i w nas tkwi często stary człowiek. W momencie Chrztu Świętego zostaliśmy zanurzeni w Chrystusa i przyoblekliśmy się w nowego człowieka, jak mówi nam rytuał Chrztu Świętego. Nowy człowiek, już człowiek odkupiony przez śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa, który odkupiony oczyszczony przez krew Chrystusa przelaną na krzyżu. I jesteśmy nowym stworzeniem, ale często żyjemy po staremu. I może często w nas to gdzieś powoduje jakiś smutek. Powoduje to, że nie mamy sił do życia, ponieważ objawia się w nas to, co ludzkie, to, co grzeszne, to, co słabe. Ale właśnie dzisiaj ci dwaj święci patronowie dnia dzisiejszego nam wskazują, trzeba dalej pracować, nie skupiać się na upadkach, ale skupiać się na Jezusie i na tym procesie, żeby prosić o tę łaskę, aby jeszcze bardziej otwierać się na Pana Boga, aby jeszcze wołać w duszy: Boże, więcej Ciebie chcę w moim życiu, więcej chcę Ciebie, więcej chcę, abyś był obecny w moim życiu. A wtedy będziemy się przemieniali. Wtedy w procesie właśnie, że łaska będzie działała na naszej naturze i będziemy właśnie szli drogą ku świętości. I to jest ważne dzisiaj przesłanie dnia dzisiejszego. Właśnie nie iść właśnie ku górze, ku świętości. Chociaż mamy różne historie życia, to tak jak w górach, są różne szlaki na jeden szczyt. Jest jeden szlak czarny, jakiś może kolor zielony, niebieski, różna trudność, różna długość tego szlaku, ale te szlaki zmierzają w jednym celu. I tak samo jest w naszym życiu. Mamy różne historie życia, różne uwarunkowania, w których żyjemy, ale zmierzamy ku jednemu, ku świętości, ku Bogu, ku niebu. Tak jak Piotr i Paweł pochodzili z innych miejscowości, z innych jakichś różnych uwarunkowań, różną mają historię dzieciństwa i tak dalej swojego życia, ale idą ku jednemu, ku Panu Bogu, ku niebu.
Dzisiaj papież Franciszek podczas modlitwy Anioł Pański powiedział takie oto słowa. Zarówno Piotr, jak i Paweł stopniowo dojrzewali w wierze. Musieli się jej uczyć. Wierzymy, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Boga żywego, ale potrzeba czasu, cierpliwości i wiele pokory, aby nasz sposób myślenia i działania, aby nasz sposób myślenia, działania był w pełni zgodny z Ewangelią. Właśnie potrzeba czasu. I tego uczą właśnie święty Piotr i Paweł. Tego czasu danego Panu Bogu przez nas, żeby się w nas dokonała ta przemiana, przemiana ku świętości. I dzisiaj właśnie mobilizujmy się i idźmy z ufnością. I na ostatek, jak mamy właśnie w tej drodze jeszcze, czego mamy się chwytać? Mówią nam o tym imiona apostołów. Piotr to opoka. I potrzebujemy w naszym życiu mieć właśnie taki ten fundament, taką skałę, która będzie nas prowadziła i na której będziemy budowali nasze życie. Jakiś pewny fundament, który się nie zawiedzie. I tym fundamentem jest właśnie Jezus Chrystus. To wyznanie, które dzisiaj Piotr w Ewangelii powiedział. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I potrzeba również i w naszym życiu, na tej drodze naszej wiary, na nowo ponawiać sobie ten wybór, że Jezus jest moim Panem i Zbawicielem. On jest moją opoką, On jest moim fundamentem. Bez tego ponawiania nie będę mógł iść w tej drodze ku świętości, ku szczytowi. Potrzebuję ponawiać ten wybór każdego dnia. A dalej również mówi nam imię Paweł. Uczy nas, daje nam dzisiaj taką lekcję, wskazówkę, jak mamy czynić, jak mamy żyć. Bo Paweł znaczy mały. Potrzeba nam właśnie w naszym życiu takiej pokory. Pokory w kroczeniu za Jezusem, uczenia się od Niego. Kroczeniu też w pokory, podchodzenia do relacji z Jezusem, do swojego życia, do tych różnych słabości, które mamy, z pokory dania właśnie czasu, aby Pan Bóg mnie mógł przemienić, aby mógł się właśnie dzięki łasce przemienić. Potrzeba nam tej pokory też w takim życiu, właśnie w tym kroczeniu. Niech ci dwaj dzisiaj święci, niech nam wypraszają potrzebne łaski na tej drodze, abyśmy razem szli ku świętości i razem budowali święty Kościół, razem dawali przykład właśnie tej przynależności do Chrystusa, aby i również nasze życie Nasze świadectwo naszego życia było tak jak świadectwo Piotra i Pawła, właśnie znane na całym świecie. Tego sobie życzmy, aby nasz heroizm wiary, nasze świadectwo tego umierania za Jezusa w naszej codzienności, aby było takim czytelnym znakiem dla innych, że będą mówili, że będzie to się roznosiło po wszystkie krańce świata. I o to dzisiaj módlmy się, abyśmy byli tacy czytelni w świadectwie, czytelni właśnie w byciu przy Jezusie i tym kroczeniu ku świętości. Amen.